Czyli o to, że po jednej stronie, jak i po drugiej, tak?
Tak.
No.
A można by było to, czy
To jest...
To jednym bierze się, a drugim nie.
naprawdę strasznie nam zależy na czasie, żeby to
To jest okropna wątpliwość. Panowie, przecież dajmy szansę, ktoś to zaprojektował.
no powstała uchwała.
A wy teraz macie jakieś dziwne zawsze wątpliwości.
No ale
Ale szkoda rzeczywiście, że Paweł, że wcześniej nie
Nie, ale
No
zapytasz, ale zaraz.
ja wczoraj się, ja wiem, że było, nie zwróciłem na to może uwagi.
ale przecież to było omawiane. No to...
Ale panie burmistrzu, przy omawianiu planów, na jednym planie zagospodarowania przestrzennego też pani projektant proponowała z jednej strony zabrać tyle, a z
ta
To nie jest plan zagospodarowania, to jest konkretna rzecz potrzebna nam do specustawy, aby uporządkować sprawy ludzi, którzy, nie wiem, to jest ich sprawa, kupili tam działki i nie mają dojazdu.
drugiej więc jest to sensowne.
I żeby tu zastosować specustawę, to musimy mieć od Państwa uchwałę, że przyjmujecie do zasobu dróg gminnych i wtedy będzie można w trybie pilnym im umożliwić dojazd do działek.
Można jeszcze?
Pan radny Marek, proszę bardzo.
Panie burmistrzu, no, czym można wytłumaczyć, że jednym mieszkańcom, posiadaczom gruntów tych działek zabiera się na przykład 1,5 metra, a z drugiej strony po 4-5 metrów, albo i więcej. Tu jest jakoś nielogicznie. A no nie może tak być, że z jednej strony tniemy ile się tylko da, a z drugiej strony tylko wąsko.
Dlaczego nie może? Gdybym chciał wrócić do planu zagospodarowania, to mam wiele wątpliwości też w planie błota.
No. A tu żadnych zabudowań nie ma?
Też.
Ale zwróćmy uwagę, że jednym działkach zabieramy z długości, drugiej z szerokości, więc to jest zasadnicza różnica, także myślę, że tutaj się.
Nie. Przepraszam, panie Sekuła, gdyby pan spojrzał, to każdemu w szerokości zabieramy.
Proszę Państwa, ale tak moment. Proszę Państwa, Państwa rolą nie jest uchwalanie, ile komu zabrać.
Bądź pan precyzyjny. Mniej bądź.
Państwa rolą jest przyjęcie albo nie tychże ulic do zasobu dróg gminnych. I tylko tyle.
Nie, ja nie zgodzę się, panie burmistrzu, z panem, dlatego że my chcemy, żeby było to sprawiedliwie. My wszyscy jesteśmy za tym, żeby ta droga była takiej szerokości, ale żeby było sprawiedliwie na drogę i jedni, i drudzy mieszkańcy oddany.
A co to jest sprawiedliwość, panie?
Bo później rodzi to takie, jak u mnie na 11 listopada, że ludzie cały czas przychodzą, a dlaczego mnie tyle zabrano, a sąsiadowi z drugiej strony nie.
Przecież komisja jest świadoma, wystarczy coś powiedzieć.
No wiem,
Pan radny Rupniewski, proszę.
Znaczy, to nie chodzi właśnie o to, żeby storpedować to, panie burmistrzu, jeżeli jest możliwość, żeby wstrzymać się z tą decyzją do następnej sesji, upewnić się włącznie z panem, czy to jest faktycznie uzgodnione, ponieważ tu w paragrafie drugim tej uchwały to nie chodzi o to, czy my te drogi kwalifikujemy do dróg gminnych, ponieważ jest tu ten załącznik graficzny wymieniony jako szczegółowa lokalizacja i przebieg tych dróg.
Miesiąc
Więc my podejmiemy już decyzję, że ona tak będzie przebiegać. Panie burmistrzu, naprawdę ja wgłaszam wniosek, żeby, może to jest moja wina, że wcześniej o tym nie powiedziałem, ale żeby naprawdę na komisji może się tym zająć i do następnej sesji podjąć tą uchwałę jednogłośnie.
Rozumiem wniosek.
Tak, wniosek o...